Ale nie dojechałby. W takim stylu jechał, żeby mu się nie udało dojechać.
Ile tam wydmuchał?
1,17.
O, no to ładny wynik.
Oto wyjątkowy pechowiec, który prosto z imprezy trafił do aresztu.
Co tam się stało?
Wyjeżdżał z parkingu pod wpływem alkoholu mężczyzna. Uderzył, przytarł samochód i zaczął nam uciekać.
Pojechaliście za nim?
Tak prawdopodobnie wyglądało to zdarzenie. Młody mężczyzna próbował wyjechać z zastawionej autami uliczki. Nie tylko nie udała mu się ta trudna sztuka, ale prawie zderzył się jeszcze z policyjnym radiowozem.
Chwilę przed nami wyjechał po prostu. Wyjeżdżał z podwórka i taki łuk złapał, że zahaczył go prawym bokiem, jechał bez świateł, także już i go zatrzymał. Ale nie dojechałby. W takim stylu jechał, żeby mu się nie udało dojechać.
Ile tam wydmuchał?
1,17.
A to oznacza, że w organizmie mężczyzny jest prawie 2,5 promila alkoholu. Na miejscu pojawiają się też znajomi z tej samej imprezy i nie są zadowoleni, że zamiast tańczyć, muszą teraz stać na mrozie.
Grzesiu,
Co?
coś ty...
Dzwoń do Zośki, nie pier...
Policjanci mają kilka pytań do mężczyzny i po każdym z nich jego sytuacja staje się coraz gorsza.
Ma pan ważną polisę OC?
A to oznacza, że za wszystkie zniszczenia mężczyzna będzie musiał zapłacić sam.
Prawo jazdy gdzie pan ma?
Zapomniałem.
Jednak po kilku minutach rozmowy okazuje się, że mężczyzna kłamał.
Pewnie wiecie, jak to wyglądało.
Co jak wyglądało?
No co było 3 tygodnie wcześniej, to zostały zabrane prawa jazdy.
Za to samo.
Jego kolejnym kłopotem jest też to, że zniszczył nie swój samochód.
Czy mi pan powie, czy to jest samochód? Narzeczonej? Pan mi powie, pana narzeczona z rocznika 57 jest? Bo pan mówi, że to narzeczonej jest samochód.
Tak, bo kupiła go dopiero niedawno.
Jakąś umowę?
Tak, jest. Powinien być w dowodzie.
To, co mówi, tym razem okazuje się prawdą, a dokumenty udaje się znaleźć. Teraz kierowca musi jeszcze komuś przekazać auto.
Ale nie może nim jechać, mogę go przepchnąć.
Musi pan nie jechać. Zrobi pan z nim co będzie chciał. Oczywiście, żeby nie wsiadać po...
Nie, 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 przepchniemy go tutaj, będzie mógł stać, gdzie panowie stoją.
Tak, tak.
No już bardziej już się udupić go nie da, niestety.
Mężczyzna będzie miał teraz sporo czasu na rozmyślanie. Policjanci przewożą go do aresztu. Jest recydywistą i do rozprawy sądowej prawdopodobnie nie zostanie zwolniony. Jazda po pijanemu jest przestępstwem, za które może zostać skazany na maksymalnie 2 lata więzienia.
Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem nadrogach@grupaonet.pl.